Ice Małpka, Monkey Village i helikopter, czyli w skrócie kolejne wyzwanie z poziomu ekspert. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense Battles na moim kanale. No i słuchajcie, na samym wstępie chciałem was prosić, że jeżeli lubicie moje filmy z Bloonsów, czy to też czasami z jakichś innych gier, jakie nagrywam, to prosiłbym was o pozostawienie pozytywnej oceny pod tym filmem, jeżeli macie taką możliwość. Będzie mi niezmiernie miło, ponieważ ostatnio, no trochę, moje filmy mają trochę słabsze zasięgi, więc no po prostu będę bardzo wdzięczny, jeżeli gdzieś tam mi z tymi zasięgami pomożecie. No a my tymczasem myślami wracamy już do wyzwania. Mamy przetrwać do rundy 15 i powiem wam szczerze, to wyzwanie jest dziwne. Parę razy je robiłem i mam wrażenie, że w końcu udało mi się je przejść. Pokażę wam, w jaki sposób, ale mam wrażenie, że jakby za każdym poprzednim razem, jak nie udało mi się go przejść, to próbowałem tak samo i po prostu za którymś razem się udało. Także jeżeli nie uda wam się tak, jak będę pokazywał na filmie, to po prostu spróbujcie jeszcze raz. <laughs> Ogólnie tak, mamy Long Tower Boosta, który, i to jest chyba taki najważniejszy powers, który boostuje speed attack naszych wież o 60% na 20 sekund. To jest ważne, że na 20 sekund, bo to oznacza, że on jest długim powersem, bo niektóre powersy są na przykład 6-sekundowe, chyba 8-sekundowe są, a ten jest 20, więc to jest długi powers. I co my tam jeszcze mamy? Klasycznie coś pod budowanie przychodu, chyba to mamy Improved Eco Boost, że dostajemy sześciokrotność rundy. Generalnie tak, wyzwanie jest do 15 rundy, więc jest dosyć krótkie. No i wydaje mi się, że tutaj jest sporo rzeczy, które robi się tak trochę na styk. No właśnie, to co mówiłem, zrobiłem cięcia, chyba z dwa cięcia. To co mówiłem na początku jest, właśnie się potwierdza, to znaczy, że to wyzwanie jest takie, że ja, mimo że raz je zrobiłem, to znowu jakby robię to samo i mi nie wychodzi. Pokażę wam, o co chodzi. Generalnie tak, jaka jest moja strategia? Przede wszystkim tu się da postawić na tej mapie jeden śmigłowiec, a przynajmniej ja nie potrafię postawić więcej niż jednego śmigłowca. Nie wiem, <laughs> nie wiem, o co chodzi, no ale po prostu nie potrafię postawić więcej niż jednego śmigłowca. Proponuję tak, żebyście wbili sobie tak, może być nawet, niech będzie 270 przychodu. Około 270 przychodu. Cyk, super. No i w tym momencie już w ogóle nie będziemy wysyłali na profesora zło balonów. W tym momencie w ogóle nie będziemy wysyłali na profesora zło żadnych baloników. Stawiamy Monkey Village, dzięki temu nasz upgrade tutaj jest tańszy, bo oczywiście będziemy chcieli kupić te... O, w czwartej rundzie gramy też Improved Eco Boostem oczywiście. No i generalnie tak, chcemy jak najszybciej dotrzeć do tego ulepszenia za 810.
Spoko, bo moje Monkey Village i tak chcielibyśmy kupić, a teraz trochę na tym oszczędzamy. Wydaje mi się w ogóle, że nawet możecie sobie to zboostować w tym momencie. Ktoś powie, że się nie opłaca, ale i tak jak pamiętam, jak ja zrobiłem to wyzwanie, to został mi jeden boost, więc jakby... A ważne jest to, żeby nie stracić zbyt dużo życia, więc moim zdaniem jakby boostowanie w tym momencie wcale nie jest niczym złym. Dobra, i teraz tak, my chcemy sobie postawić Ice Monkey i szczerze powiem, nie jestem pewien, gdzie je dokładnie ustawić, żeby było dobrze. Bo właśnie już się z tym wyzwaniem męczę i męczę, tak całkiem szczerze i trochę nie wiem, raz mi się udało, ale zupełnie tego nie czuję. To jest właśnie ten typ wyzwania, że on jest po prostu trochę dziwne. <laughs> Tak, jeżeli mam być szczery. Okej, kupujemy Ice Monkey 2.2. I co jest ważne, okej, kupmy też ulepszenie, żeby pierwsze ulepszenie w prawo, żeby nasz śmigłowiec szybciej się poruszał. I teraz tak, od razu jak ulepszycie Pursuit, to zmieńcie to, żeby on dalej podążał za waszą myszką. To jest ważne, to jest ważne, żebyście to mieli. Cyk, tutaj bierzemy sobie pierwsze ulepszenie w... To boostujemy. Pierwsze ulepszenie w... W którą stronę, Filip? W Monkey Village, w prawo. O, zamyśliłem się, przepraszam. Ono zwiększa wasz popping power o 1. Teraz na śmigłowcu mam również ulepszenie. Kupiłem przed chwilą trzecie ulepszenie w lewo, które powoduje, że no jakby jeżeli baloniki są na śmigłowcu, no to on zadaje obrażenia, tak? Jeżeli baloniki są na śmigłowcu, to on zadaje im obrażenia. Po prostu, że te śmigła zadają obrażenia. To jest naprawdę fajne ulepszenie. No i będzie nam przydatne. Kupuję też widzenie camo dla śmigłowca. Ojejku, nie zagrałem raz Improved Eco Boostem, ale trolling zrobiłem. Teraz pytanie, czy mnie będzie stać w ogóle. Grajcie Improved Eco Boostem od razu, jak możecie. I co teraz będzie? To już w tej rundzie on nas będzie rushował. Tak, w tej rundzie. Boostujecie to i jak najszybciej kupujecie Ice Shardsy. I teraz tak, staracie się, żeby ten śmigłowiec jako tako tam podążał za tymi. No dawaj, dawaj, please, please, please. Dobra, chyba się udało, powiem wam szczerze, chyba się tym razem udało. Staracie się, aby po prostu wykorzystujcie fakt, że również jeżeli balony znajdują się na śmigłowcu, to on je również atakuje. To jest bardzo ważne, że jakby jeżeli widzieliście, co ja robiłem, tak trochę podążałem za tymi balonami śmigłowcem. Również ważne jest, abyście ustawili sobie, żeby podążał wam za kursorem, bo na tej mapie śmigłowiec świruje. Jeżeli dacie mu pursuit, a przeciwnik wysyła na was balony, to on zaczyna latać góra-dół, bo z góry lecą jakby jedne balony, z dołu lecą drugie balony i on trochę nie wie. To jest taka sama sytuacja, jak są dwie ścieżki, tak? Bo tutaj tak jakby trochę są dwie ścieżki, tak? Jedna jest w jedną stronę, druga w drugą i śmigłowiec świruje, lata góra-dół. A jak macie na kursorze i słuchajcie, nie zdziwcie się, jeżeli wam się to nie uda za pierwszym razem. Mi się to udało, teraz jak nagrywałem, za trzecim razem mi to wyszło. Chociaż mam wrażenie, że za każdym razem robię to samo. <laughs> Także to wyzwanie jest takie trochę Nie wiem w sumie do końca. Ja myślę, że tu są jakieś takie bardzo skromne, takie mikroskopijne zależności, których ja nie jestem w stanie po prostu dostrzec. Na pewno ważne jest to, abyście tu mieli 0,1 na przykład. Ja pamiętam, zastanawiałem się długo, czy dawać... Próbowałem przejść to wyzwanie też w taki sposób i wydaje mi się, że też by się dało, że zamiast ulepszać na trzeci tier na śmigłowcu, ten, że atakuje tym, to po prostu dać widzenie camo. Może chcę Play with Fire jeden mecz zagrać. Old school. Only free tower, no powers. Dobra, zagrajmy old school. <laughs> Nigdy czegoś... Kurczę, czy ja kiedyś old school grałem? Na pewno na kanale już kiedyś grałem, w końcu tyle te bloonsy nagrywam, ale zupełnie nie pamiętam, żebym taki old school grał kiedykolwiek. Dobra, znalazło przeciwnika. Powiem wam, że już sobie na telefonie nawet zacząłem coś sprawdzać, bo tak długo szukało. Generalnie, co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że próbowałem zagrać w tamtym wyzwaniu w taki sposób, że... No, niech będzie tak. W taki sposób, że... Aha, że zamiast jakby dawania śmigłowcowi możliwości widzenia camo i bicia camo balonów z pancerzem, bo tam leciał camo pancerz, to że jakby daje możliwość bicia, w sensie daje widzenie camo w Monkey Village i wtedy jakby Ice Małpka jest w stanie bić ten camo pancerz, ale i wydaje mi się, że też można by tak spróbować. <laughs> W sensie mam takie wrażenie, że to też by mogło zadziałać, ale no nie wiem, nie jestem pewien, ale takie po prostu mam przeczucie. Okej, to jest w ogóle jeszcze ta gra, gdzie są te piorunki. Nie wiem, czy one mają jakiekolwiek zastosowanie teraz. Fajnie, że w wyzwaniach wreszcie zrezygnowali z tej energii, bo to było strasznie uciążliwe, że wiecie, że te wyzwania kosztowały tę energię, trzeba było czekać, nie można było jakby nieskończonej ilości razy sobie próbować. Zagramy łódkami, chociaż ciągle zapominam, na poprzednim odcinku pamiętam też miałem taką rozkminę już na ten temat, że po prostu teraz ulepszenia są droższe. I to robi różnicę, to robi różnicę. Tak jak możecie zobaczyć na przykład 600 na Grapeshocie. W ogóle ja całkiem mocno chyba dostanę z tego. Tak myślę, że za jakieś 30-40 HP, no mogę dostać nawet. Czy nie? No 25, tam jeszcze coś się przedostanie, no około 30, tak mi się wydawało. On idzie, widzę, że no ta defensywa, którą on ma, powinna mu w zupełności na razie wystarczać, więc ja nie mam też potrzeby, żeby go raszować, bo tak wiecie, pod eco, bo gram raczej pod farmy, więc absolutnie nie ma to dla mnie większego sensu. Oczywiście on mnie będzie forsował do tego, abym kupił Destroyera, to jest więcej niż pewne, że za moment będziemy musieli i tak to zrobić. Nie mamy powersów, więc też jesteśmy bardziej wrażliwi na tak naprawdę <laughs> każdy rodzaj ataku. <laughs> Jeżeli on by na mnie wysłał dużo zielonych balonów, to jest szansa, że miałbym z tym problem.
Spróbujemy sobie teraz dlatego pooszczędzać do Destroyera. Będziemy grali tak może mniej agresywnie, a bardziej defensywnie. A czy mniej agresywnie? Mniej podfarmienie, o. Nie będziemy aż tak, wiecie, ostro farmić, bo trochę nie mam wyczucia, jeżeli chodzi o defensywę w ogóle bez powersów jakichkolwiek. Dlatego tym bardziej, no tak widzicie, coś mi się przedostaje. No, myślę, że trzeba tutaj <laughs> trzymać rękę na pulsie. Teraz wydaje mi się, że na spokojnie będę mógł dostać. Ogólnie kamo pancerz jest problemem na te jednostki, na które mam, bo oczywiście statek jest w stanie bić kamo pancerz, ale jeżeli na przykład on by wysłał na mnie te balony w grupie, jeszcze z regeneracją, to już miałbym problem. Natomiast jakby ulepszenie Ninja Małpki bijące kamo pancerz jest dosyć drogie, więc też jest to pewien problem. Okej, on zagrał tu Spike Factory. Nie wiem do końca dlaczego, ale to może nie być nawet w żaden konkretny sposób uzasadnione. Oczywiście nic nie ujmując przeciwnikowi, po prostu tak mówię, że może sobie zagrał, bo po prostu miał ochotę, a nie jest to w żaden sposób jakiś konkretny... Nie kryje się za tym żadna konkretna motywacja. Wydaje mi się, że on mógłby dostać od żółtych balonów, bo on ciągle na mnie coś wysyłał. Mi się wydaje, że on nie ma hajsu aż tak dużo. W sumie ja też nie mam aż tyle, żeby go pokonać, w sensie, żeby wysłać na niego taki raz, żeby on go nie wybronił. O, sprzedał Spike Factory? I co się wydarzy? No, no, niebezpiecznie. Za wolno. <laughs> Nie, za wolno niestety. A pomysł był dobry z tym Bloonjitsu, ale no nie dał rady, nie dał rady. Damy mu za good game. No i co, moi drodzy, tymczasem to tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Dajcie znać, czy wam się to wyzwanie udało zrobić, czy też nie. Jeżeli widzicie ten film w dniu, kiedy go wrzucam, to macie jeszcze czas, żeby potrenować, w sensie, żeby zrobić to wyzwanie. Ja wam życzę powodzenia. Wyzwanie nie jest... Jest łatwe, bo nie wymaga refleksu i trudne jednocześnie, bo to jest takie śliskie. <laughs> To tyle ode mnie, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło. Cześć i do jutra. Prawdopodobnie jutro odcinek z Bloons Monkey City, a jak nie, to na pewno na dniach, bo wczorajszy odcinek bardzo dobrze się przyjął, za co również bonusowo na końcu chciałem podziękować. Także dzięki wielkie i do następnego. Cześć.